Siemaneczko, jesteśmy w kolejnej giereczce poszukiwawczej kotów. Looking for Cats in a Badly Drawn City. Co przyniesie nam giereczka? Nie wiem, przekonajmy się. Jak sama nazwa wskazuje, szukamy kotów w źle namalowanym mieście. Jak widać, no koty same z siebie się rzucają w oczy, ale i tak przybliżmy sobie standardowo w lewy górny róg, w którym samym górnym lewym rogu widać jednego kota. Tutaj mamy w oknie, na dachu, tu na boku budynku oraz tutaj na trzy kolejne na dach. Zobaczmy może teraz wszystkie koty wśród chmur, które tutaj widzimy na rysunku i lecimy dalej wzdłuż z góry na dół. Tutaj mamy między oknami kota jednego, tutaj siedzi w oknie, kolejny kot w oknie. Tutaj na dachu lub bądź billboardzie, ciężko stwierdzić, ponieważ no nie jest to rewelacyjnie namalowane, ale taki jest właśnie klimat tej giereczki. Tutaj na moście, tutaj na górkach, tu pomiędzy mostem, tutaj, tu na dachu. O, tutaj jeszcze z lewej strony w oknie przegapiliśmy jednego kota. Dobra, przesuńmy się zatem do prawej strony. Tutaj jest kolejny na moście. Na dachu, na sterowcu, na dachu. Tutaj z drugiej strony budynku. Tutaj na chmurze, tutaj pan pilot kot. Tutaj mamy kota, tutaj mamy... Tutaj na rogu ekranu też jest jeszcze jeden. Zjedźmy tutaj na dół, tutaj gigantyczny kot na billboardzie oraz mniejszy kot poniżej niego. Na dachu, na dźwigu, nie wiem jak to się nazywa. Mość, to jest most, ale łącznik. To miało nazwę jakąś budowlaną, fachową, ale nie pamiętam niestety. Na kamieniach w prawym dolnym rogu, tutaj pod mostem mamy jeszcze sporo kotów na środku. Wzdłuż linek jeszcze tutaj znajdziemy parę kotków. Tutaj mamy jeszcze dwa kolejne pod samym mostem. No i tutaj mamy jakiś chodnik na dole. Tutaj wzdłuż niego też parę się ukryło. Tutaj z lewej strony. Ostatni róg sprawdzamy. Tutaj, tutaj. Jeszcze tutaj pod drzewem. No i finalnie doszliśmy całą mapkę i zostało nam 7, także jeszcze trochę pominęliśmy, także przybliżyłem sobie właśnie ciut więcej. O, tutaj mamy jednego kota, takiego płaskiego, płaski koteł.
Tutaj mamy pod napisem kafe chyba. Jednego kota. Tutaj coś mamy. Chyba nie, nie widzę przynajmniej. W oknach może. W oknach, oknach, oknach. Nie, w oknach nie widzę. Przesuńmy się do prawej, tutaj. Wśród chmur też już tu nic nie ma. Gdzieś na moście może pominęliśmy albo w tle mostu. Nie, też nie dostrzegam żadnego kota. Okej, tutaj wzdłuż tego chodnika, tu nic, w wodzie też nic, tutaj między kamieniami jednego minęliśmy. Czy to wszystkie koty? Chyba tak. Wejdźmy tu do góry. Tutaj jest jeden kot na balonie jeszcze. Tutaj jest na chmurze, drugi na chmurze. I gdzie jest ostatni? Gdzie jest nasz ostatni kot? Rodzi się pytanie. Gdzie on, gdzie jest kot? Pewnie jest w takim dość widocznym miejscu, ale mimo wszystko ja go jakoś nie zauważyłem pewnie. Jest taka duża szansa ku temu. Tutaj nic nie ma z lewej strony. Tutaj na środku. Najwyżej jak zaraz go nie znajdę, to zrobię cięcie. Chyba że to jest kotem. Tak, to było kotem. No to zrobiliśmy to w 4 minuty 34 sekundy. Nie jest to zły wynik. Także kliknijmy exit. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Możecie zostawić lajka, jakiś komentarz, jeśli chcecie. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w następnym odcinku. Także trzymajcie się i do usłyszenia już niebawem. Na razie i hejka.